Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia, witajcie ponownie na moim kanale. Niektórzy wiedzą, że pomiar cukru właśnie z krwi jest tak oczywistym zadaniem w życiu każdego cukrzyka, trzeba je wykonywać kilka razy nawet na dobę.
Że
I teraz tak, pokażę Wam w sumie, jak mierzy się poziom właśnie cukru z krwi,
jak się do tego przygotować, jak często go mierzyć i na co zwracać uwagę.
Jako diabetyk my w sumie musimy dość często mierzyć te cukry, szczególnie właśnie w cukrzycy typu pierwszego, a przede wszystkim zaleca się zawsze zmierzyć cukier na czczo. Zawsze przed jakimkolwiek posiłkiem. Lekarze też mówią, że 2 godziny po posiłku. I jeszcze dodatkowo to moje polecenie, moje doświadczenie, zawsze jak ja to robię, to za każdym razem jak wchodzę pod prysznic, za każdym razem jak wychodzę z domu, za każdym razem jak uprawiam sport i za każdym razem przed pójściem spać. Tak więc tych pomiarów troszeczkę się zbiera w ciągu dnia. Jeżeli jesteśmy na takich właśnie zwykłych glukometrach, że musimy mierzyć cukier z krwi, właśnie z palca, no to dość dużo tych pomiarów się zbierze. Ja pamiętam czasy, że ja nawet po kilkanaście razy dziennie mierzyłam ten cukier. Później troszeczkę zredukowałam te pomiary, ale ja aktualnie jestem już na Freestyle Libre, na tych takich sensorach, które są albo na ramieniu, albo gdziekolwiek indziej sobie to przyklejasz i one mierzą właśnie pomiar cukru, ale nie ze krwi, tylko z tego płynu śródtkankowego. Ważne jest po prostu, żeby mierzyć ten cukier, po prostu żeby być w stanie na czas zareagować, jak mamy albo jakąś hipoglikemię, czyli niedocukrzenie, albo jak mamy hiperglikemię, czyli jeżeli tego cukru jest za dużo we krwi. I jeżeli na przykład mierzymy cukier przed wyjściem z domu, bo wiemy, że nagle idziemy na miasto, będziemy łazić tam, nie wiem, godzinami, to wiadomo, że jest to jakiś wysiłek fizyczny. A wysiłek fizyczny obniża nam cukier. Dlatego musimy być zawsze przygotowani właśnie na tego typu sytuacje. Albo na przykład jak wchodzimy pod prysznic. Zdarzały już mi się właśnie takie sytuacje, że nie zmierzyłam tego cukru przed wejściem pod prysznic. Wiecie, lała się gorąca woda, fajnie się jest pod tą wodą. Ja nie odczuwam aż tak dobrze wahań tych cukrów wtedy. Tak samo jak jest na przykład inna pogoda, jak jest na przykład mróz albo jak jest upał na dworze, to mi, może też innym diabetykom inaczej się odczuwa ten właśnie cukier i może to doprowadzić właśnie do tego, że siedzisz pod tym prysznicem i nie zauważysz, jak masz na przykład cukier 50, co jest już bardzo, bardzo nisko. No, w najgorszym przypadku można zemdleć, stracić przytomność. Oczywiście tego nie chcemy, dlatego przed właśnie takimi sytuacjami jak wysiłek albo jak zmiana temperatury, czy przed pójściem spać, powinniśmy właśnie mierzyć poziom cukru. Tak więc pomiar cukru z krwi albo za pomocą sensora należy do takich głównych zadań właściwie cukrzyka w samokontroli, bo tylko jeżeli jakoś kontrolujemy tą cukrzycę, ja tutaj nie mówię o jakiejś ekstremum, że musimy codziennie 30 razy albo 50 razy dziennie cukier mierzyć, albo drugie ekstremum, że mierzymy tylko cukier raz na 2 dni, To jest dość niebezpieczne, ale takie mierzenie cukru kilkakrotnie i tak jak w tych sytuacjach, o których mówiłam, to jesteśmy w stanie dobrze kontrolować tą naszą cukrzycę, ten nasz cukier i jesteśmy w stanie szybko reagować na jakiekolwiek zmiany. Oczywiście pomiar cukru nie należy do najprzyjemniejszych czynności, bo no wiecie, no to jest jak robienie zastrzyku, tylko troszeczkę mniej tego bólu, chociaż no zależy, no. Zależy. Niektórzy odczuwają dość mocny ból, nawet z palca. Tak więc nie jest to przyjemne, szczególnie właśnie jak już mówię, jak mierzysz na samym początku Twojej choroby dość często, te 10 razy, 12 razy dziennie. Ja miałam też właśnie strasznie poharatane te tutaj te opuszki, miałam bardzo dużo takich dziur, takich ran, które się no, goiły co prawda, ale widać było, że coś tu jest nie tak, nie? Ale no, cukrzyca nie jest chorobą łatwą, dlatego no, musimy to robić, po prostu musimy. Normalnie przebiega to tak, że zanim zmierzymy cukier, trzeba bardzo dokładnie wyczyścić ręce. Dlaczego w ogóle myjemy te ręce? Proste. Po pierwsze, nie chcemy mieć ani żadnego brudu na tych palcach, ani resztek jedzenia, czekolady, chipsów, czegokolwiek, co może po prostu sfałszować ten wynik, ani też tłustych rąk. Tak więc zawsze bardzo dokładnie myjemy ręce. I teraz tak, ogólnie się kiedyś mówiło, że trzeba je zawsze dezynfekować. Dzisiaj na przykład lekarz mi mówi, że dezynfekcji się nie robi, bo może sfałszować wynik. Co jest prawdą, co nie jest prawdą, nie wiem.
W następnym odcinku
Wypróbuję to wszystko. Ogólnie to jeżeli czyścimy te palce, najlepiej to jakimś takim neutralnym, może lekarskim mydłem, może zwykłym po prostu na bazie oliwy z oliwek czy coś takiego. Druga sprawa, która jest bardzo ważna właśnie, to koniecznie trzeba bardzo dobrze wysuszyć ręce. Dlaczego wysuszyć? Dlatego, że jeżeli mamy jeszcze na palcach troszeczkę wody albo jakiegokolwiek płynu, to może po prostu rozrzedzić nam tą krew i też sfałszować wynik. Jak już robimy pomiar, to ważne jest, żeby po prostu nie wyciskać z palca na siłę, z tego samego tutaj opuszka, stąd tutaj, na maksa jednej takiej maciupeńkiej kropelki krwi, bo to zazwyczaj nie wystarcza właśnie do pomiaru. Tej krwi musi być taka jedna większa kropla. I żeby wycisnąć właśnie tą jedną taką większą kroplę, to najlepiej albo masujemy palec po prostu, tak rozgrzewamy, żeby lepiej był ukrwiony, że tak powiem. I później jak naciśniemy, to wyciskamy z całego palca.
Oczywiście jeszcze lepiej jest, jeżeli krew samoistnie wypłynie z palca, ale jeżeli to nie idzie, to delikatnie naciskamy po prostu cały palec.
Od dołu do góry przyciskamy, żeby krew wyszła. Nie tylko stąd, bo to też może sfałszować wyniki, tylko z całego palca wyciskamy.
Co jest też ważne, niestety ani sensor, ani glukometr nie funkcjonują, jak jest zbyt zimno albo zbyt gorąco, albo nawet jak jest wilgoć w powietrzu. Dlatego jak jest nawet zbyt wilgotno, zbyt gorąco, zbyt zimno, to niestety albo nie będziemy mieli żadnego pomiaru, albo ten pomiar będzie fałszywy. Dlatego uważajcie na to. Te dwa palce nie powinny być w ogóle kłute. Ja osobiście korzystałam z tych trzech palców. Najlepiej wbijamy igłę właśnie tutaj po tych dwóch bokach. Tylko dlatego, że tu jest właśnie najmniej tych nerwów, najmniej to wszystko uszkodzimy i najmniej to boli. Skąd najwięcej krwi wyjdzie, to jest chyba sprawa bardzo indywidualna, zależy jak wbijecie, gdzie dokładnie wbijecie i tak dalej. Potrzebujemy troszeczkę jakiejś tam chusteczki, wacika albo czegokolwiek już po pobraniu tej krwi, żeby doczyścić po prostu ten palec i trzymać chwilę, żeby się nie wykrwawić. Nie no, żartuję. Żeby po prostu ta krew dalej nie leciała niepotrzebnie. Albo żebyśmy może jeszcze palcem z krwią dotknęli czegoś brudnego na przykład. Nie, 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 tego nie chcemy, dlatego używamy do tego chusteczek. I teraz tak, do pomiaru cukru. Co my potrzebujemy tak na dobrą sprawę? Przygotowałam wszystko, dosłownie wszystko, tylko nie mam mojego glukometru. Chwila. Glukometr, nakłuwacz, coś się zniszczył. Do tego nakłuwacza potrzebujemy lancety, czyli takie igiełki małe, pasków do mierzenia cukru, które pasują do glukometru, ewentualnie jakieś chusteczki i jeżeli nie umyliśmy rąk, to płyn do dezynfekcji. Wymienię na świeżo lancet. Czekaj, jak to się robi? Tutaj tak to wkładamy. Tutaj trzymamy najlepiej paznokciem, żeby to nie wyszło, ta cała nasza igła i wyciągamy tylko tą kapkę. Zakładamy ponownie. I teraz tak. Tutaj, o cholera, tutaj niestety, ale to się zniszczyło w tym nakłuwaczu. Nie wiem, czy widzicie, nie patrzcie tylko na moje brzydkie paznokcie i palce znowu poobżerane, ale tutaj były takie kolory, <laughs> których już nie ma, jak się ustawia. W każdym razie obkręcając tą główkę tutaj, można było ustawić, jak głęboko ta igła się wbija. Oczywiście ja teraz nie widzę, jak głęboko to się wbija. Dobra, ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu widać, że jest wysoko, tu jest nisko, tak więc raz, dwa, trzy, cztery, damy na czwórkę. To jest bardzo indywidualna sprawa, dlatego ustawcie sobie po prostu tak, jak dla Was jest najlepiej, żeby ani nie trzeba było wyciskać mocno z palca tej krwi, ani po prostu, żeby ona nie sikała jak fontanna. Dlatego musicie po prostu wybrać tą głębokość dopasowaną do Waszych potrzeb.
Mierzymy cukier, to tak, bierzemy glukometr, pasek, otwieramy. Te akurat to są właśnie tak pojedynczo pakowane w taką folię, są też paski w takich opakowaniach plastikowych. Pamiętajcie, że jak macie właśnie takie paski, to nie można tego opakowania na długo zostawić otwartym, bo wtedy wilgoć wchodzi w te paski i one przestają dobrze działać, dlatego uważajcie na to. To tutaj jest takie coś. Za to tutaj chwytamy i otwieramy ładnie paseczek. I teraz pasek wygląda tak. Trzeba oczywiście też go szybko teraz zużyć, żeby on też nie był długo na powietrzu. Tutaj jest taka część paska z takim otworkiem przezroczystym, białym i tutaj nakładamy krew. Tutaj tą stronę z tymi paseczkami wkładamy do glukometru. Dociskamy, czekamy, aż glukometr się zaktywuje. Ała. Delikatnie przyciskamy, krew już sama wylatuje, że tak powiem. I teraz bierzemy tylko ten glukometr z tym paskiem. Tak tylko delikatnie podchodzimy z krwią, żeby pasek sam zassał tą całą krew. Jak będzie wystarczająco i zacznie glukometr już liczyć, to znaczy, że wszystko było ok. No, cukier 97. Pięknie. Po zmierzeniu cukru po prostu usuwamy ten patyczek. O, glukometr się wyłącza i pasek po prostu wywalamy. Można jeszcze go włożyć z powrotem w tą folię, żeby ta krew nam tutaj niczego nie brudziła i wywalamy to wszystko. I teraz tak, skąd wiemy, że nasz glukometr naprawdę dobrze działa? Bo tak, dużo ludzi się dziwi, że jak zmierzą cukier na przykład na jednym glukometrze, to mają 100, a na drugim glukometrze mają 120.
A dlaczego, skoro to jest ta sama krew?
No otóż po pierwsze, nawet minimalna zmiana czasu, kilka tam minut czy coś, może wpłynąć już właśnie na nasz wynik z krwi. W organizmie wszystko się bardzo szybko zmienia. Tak więc może to faktycznie być sprawa tego, że akurat nam cukier spada szybko albo się podwyższa i ten wynik jest inny. Może być to jednak też sprawa właśnie techniki. Czyli może nasz glukometr aż tak dobrze nie mierzy, ale też może po prostu ten system, ten glukometr został po prostu inaczej skalibrowany niż drugi glukometr, który mamy. Może po prostu też mieć jakieś błędy. Wszystko jest możliwe. I teraz nie wiem, czy producent mówi, że zmiany między cukrem mogą być tam między 10 a 20, tam o ile się nie mylę, nie jestem teraz pewna na 100%, ale takie właśnie mniejsze zmiany naprawdę nie ma problemu z nimi. Oczywiście różnica jest ogromna między cukrem 30 a 50 w tych niższych granicach. To jest ogromna już różnica.
Natomiast w wyższych takich granicach, na przykład, nie wiem, 180, 200 albo 300 czy 320, to tej różnicy już nie ma aż tak wielkiej. Oczywiście, jeżeli zobaczymy takie częstsze rozbieżności w naszym glukometrze, to wypada go przetestować. Teraz tak, ja mam specjalny taki płyn, to jest już bardzo stary płyn, data ważności była do 2008 roku, tak więc prawdopodobnie już nie działa, ale są właśnie w aptekach takie płyny, one tam chyba mają, poczekajcie, ja teraz nie wiem, cukier chyba o wysokości 100 mg na decylitr, jak się nie mylę, i po prostu zamiast krwi nakładasz na pasek ten płyn. I jeżeli Twój glukometr pokaże Ci tą stówę albo blisko stówy, 102, 103, to znaczy, że on bardzo dobrze działa. Niestety prawdopodobnie ten płyn już nie działa, ale można też sprawdzić swój glukometr u diabetologa. Ostatnio właśnie byłam u diabetologa, chcieli mi sprawdzić w laboratorium, ale niestety kolejka była taka długa, że powiedziałam, że już nie chce mi się czekać, przyjdę następnym razem, jak będzie mniejsza ta kolejka. I kończymy w takim razie ten filmik, trzymajcie się ciepło, widzimy się następnym razem. Pa! Prawdopodobnie niektórzy z Was, nie, poczekaj. No jest takim zadaniem, że tak powiem, no jest takim zadaniem. Przecież nie chcemy mieć na palcach nam... O Jezus. Czekajcie, muszę teraz odpocząć, bo zmywałam podłogę. Dobra. I teraz tak, czy w ogóle nasz glukometr... Nie, dobra, czekajcie, spoko. Cofam. Częstsze zmiany albo takie częstsze, ale i tak będę sprawy. <clears throat> Jak? Zbyt... O matka, jak to słowo się nazywa? No nie upalnie, no to drugie, no. Pff. Jak jest zbyt... Nie myślę. Po każdym języku zapomniałam. O. Jak to się po niemiecku kurde nazywa? <laughs> Jezus. Szybko. Kurde, wilgotno. O, jak jest wilgoć.